13 zgłoś się do 998.
13 na odbiorze.
Słuchaj, przyjąłem zgłoszenie, wypadek samochodu osobowego, zderzenie samochodu osobowego z ładowarką ładującą płyty betonowe. Nurzec, stacja, ulica Akacjowa 3. Jedna osoba poszkodowana, przygnieciona. Dysponuję do zdarzenia dwa zastępy OSP Nurzec Stacja i JRG Siemiatycze GCBA 5/32.
Przyjąłem. Ruszamy do działań. Ruszamy do działań. Czyli już trzeba będzie dobrze przeszukać samochód, bo osoba jest w samochodzie, a nie ma tego w zgłoszeniu, nie?
Nie, dwie będą. Jedna pod płytą, a druga w aucie. Na pewno.
7-3 i 21 dzielnicowi. Jak oni wjadą, to wy też tutaj przemieszczajcie się na plac.
Co, włączyłeś te dźwięki?
No włączyłem, no.
Bardzo się bawi.
998, zgłoś się do 13.
Na odbiorze 998.
Jesteśmy na miejscu zdarzenia. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jedna z osób poszkodowanych przygnieciona jest płytą betonową. Jest kolizja dwóch samochodów, ładowarka plus auto osobowe. W aucie osobowym jest również osoba poszkodowana.
Zrozumiałem. Rozumiem, że masz dwie osoby poszkodowane. Ja rozumiem też, że potrzebny jest ZRM.
Tak jest, proszę zadysponować karetkę pogotowia, dwa zastępy. Zastęp numer 1, Nurzec stacja.
Zrozumiałem. Zostaję dyspozytorni.
Rozumiałem. Zastęp numer 1 rozkłada sprzęt hydrauliczny, próbuje wyciągnąć osobę poszkodowaną spod betonu. Zastęp numer 2, Nurzec stacja, ma się zająć osobą, która znajduje się w pojeździe.
Wiecie co? Jest. A ja bym, wiecie co? Tam, tu jest miejsce, wiecie?
Osoba poszkodowana w aucie, nieprzytomna, oddycha, krążenie jest.
Zastęp numer 2, osoba poszkodowana ma być okryta kocem. Pojazd ustabilizowany, możecie przystąpić do zbijania szyb. Zastęp numer 1 gotowy jest do podnoszenia betonu.
998, zgłoś się do 13.
Na odbiorze.
Słuchaj, w tej chwili podjęta została próba uwolnienia osoby poszkodowanej spod betonu przy pomocy poduszek. Osoba w aucie jest nieprzytomna. W tej chwili ratownicy próbują udostępnić dostęp i ewakuować osobę z pojazdu.
Dowódca straży zgłoś się do policji.
Dowódca straży, zgłaszam się.
Zgłoś się do policji.
Dowódca straży, zgłaszam się.
W związku z ucieczką kierowcy do lasu, który jest zagrożony pożarem, czy zagrożenie nie jest na tyle realne, że możemy rozpocząć akcję poszukiwania kierowcy?
Zagrożenie nie jest na tyle realne, możecie rozpocząć poszukiwania kierowcy.
W porządku, do lasu kierujemy 50 policjantów i przewodnika z psem służbowym.
Tak, zrozumiałem.
Przytomna.
Dobra.
Tutaj wszyscy.
98, zgłoś się do 13.
Na odbiorze 998.
W tej chwili przyjechały dwie karetki pogotowia na miejsce zdarzenia. Policja również jest na miejscu, zabezpiecza teren akcji. Prawdopodobnie kierowca uciekł do lasu. Zostały podjęte poszukiwania tej osoby. Jak tu działania?
Jak tu działania?
Jeszcze trwają.
Proszę?
Jeszcze trwają. Spróbuj teraz tu i tu od razu zobacz, no.
Numer 2, Nurzec Stacja. Jak przebiegają u Was działania w tej chwili?
13 widzimy amputację nogi poszkodowanego z płyty betonowej. Jest przytomny, ale mocno krwawi. Zakładamy stazy.
Zrozumiałem, zastęp numer 1, Nurzec Stacja. Zabezpieczcie osobę poszkodowaną, zatamujcie krwotok i przenieście w miejsce bezpieczne. 998, zgłoście do 13.
Na odbiorze 998.
W tej chwili osoba poszkodowana spod betonu została przetransportowana na deskę i przeniesiona w miejsce bezpieczne. Trwają czynności ratownicze.
Zrozumiałem. Zrozumiałem. Druga osoba wciąż uwięziona, trwa wykonywanie dostępu.
Prawidłowo.
Tu zastęp numer 2. Trwa wydobywanie osoby poszkodowanej z wraku pojazdu.
Zrozumiałem.
Weź tam pod tył, nie? Trochę poczekaj tu, dobra, dobra, dobra. Ściągamy, jeszcze trochę. Dobra, stój. Ładunka się jest. Jeszcze
13 zgłosi do pierwszej.
Na odbiorze 13.
Mamy osobę poszkodowaną wyjętą z samochodu.
Na 3, 4 do dołu, 3, 4 do dołu.
Wyjętą do...
No i teraz chłopaki medyczne. Zobaczycie.
998, zgłoś się do 13.
Na odbiorze 998.
W tej chwili dwie osoby poszkodowane zostały przekazane dla PRM-u i mają trafić do szpitala.
Zrozumiałem.
Dowódca straży, zgłoś się do policji.
Dowódca straży na odbiorze.
Odnaleźliśmy w lesie kierującego, ma obrażenia ciała, także wzywamy karetkę. Z lasu wyszło tylu ludzi, ile weszło, a więc 50 i przewodnik z psem. Także my też wzywamy karetkę do poszkodowanego z kierowcy.
Zrozumiałem, z zastępu OSP Nurzec dysponuje ci dwóch ratowników po HPP w celu udzielenia pierwszej pomocy.
Dziękuję, to skieruj do lasu za parkingiem w rejonie nadleśnictwa.
Zrozumiałem. Ty i ty idźcie tam. Za parking w kierunku nadleśnictwa. Udzielicie pomocy tam osobie poszkodowanej. Torbę weźcie, torbę weźcie PSPR 1.
Aha.
Na odbiorze 998.
Została znaleziona osoba poszkodowana, kierujący pojazdem. W tej chwili wysyłam do tej osoby dwóch ratowników. Policja zadysponowała karetkę pogotowia.
Idź bliżej nich, tam
13 na odbiorze.
Uszkodzone auto jest wentylacją gazową, butla została zakręcona, akumulator włączony.
Zrozumiałem, rozumiem, że dowódca zastępu numer 1 Nurzec Stacja, dowódca zastępu numer 2 Nurzec Stacja, zgłoś się do 13.
Zapraszam się za
Dowódca zastępu OSP Nurzec numer 1 i numer 2. Kończymy działania. Osoby zostały przekazane karetce pogotowia. W tej chwili macie 20 minut na pocięcie tego auta.
Zrozumiałem, wykonuję.